Udała się pani trudna rzecz. Z jednej strony udało się napiętnować zło jako zło, a z drugiej strony pokazać jednak skomplikowanie tej sytuacji. Interesuje mnie, jak trudno było to wyważyć.
To jest zawsze trudne, ale ja myślę, że to jest w mojej naturze. Znaczy nie jestem symetrystką, jak to dzisiaj mówią, ale widzę całą złożoność rzeczy i złożoność wyborów i uważam, że moją rolą jako twórcy nie jest ocenianie kogoś czy potępianie, ale właśnie pokazanie różnych, różnego rodzaju pułapek egzystencjalnych i takich zupełnie realnych, w których człowiek się znajduje i wyborów, przed którymi stoi. Poza psychopatami nie ma ludzi złych. Jest potencjał zła i dobra i oczywiście ten potencjał można podlewać i autorytety, władze, czy nie wiem, kościoły, czy inni mogą podlewać zło i wtedy ono rośnie i mogą podlewać dobro i ono też rośnie. Widzieliśmy to na granicy ukraińskiej na przykład po wybuchu pełnoskalowej wojny. Także jesteśmy zdolni do tego i do tego.
Wasz wątek jest chyba najbardziej dynamicznym w filmie. Wa- wa- wasze postacie przechodzą jakby największą przemianę. Powiedzcie, jak trudno było oddać tę przemianę, wejść w głowę osoby, która musi sobie na żywo poradzić z tym problemem.
No ja myślę, że przede wszystkim każdy z nas ma kompletnie inny problem postawiony w filmie. Oczywiście właśnie to, co się dzieje z zewnątrz, dociera do mnie, ale moja bohaterka próbuje za wszelką cenę jakby dbać o to, o, o ciążę, o życie tutaj, które my mamy. A Tomek miał, myślę, że kompletnie inne zadanie.
Mhm. W jakimś stopniu ja też chcę, mój bohater chce dbać o dobro rodziny, o, o, o to, żeby to, żeby je, zabezpieczyć takie cechy typowo męskie, które mamy, wybudować dom, zasadzić drzewo, prawda, dzieci, pies.
Tak.
No tak, myślę, że o tej szczegółowości, że każdy element miał znaczenie w tej naszej, w naszej podróży przez ten film. I musieliśmy by być bardzo uważni, ale nie dlatego, żeby, prawda, nie wiem, wybudować coś, co, żeby, tylko żeby pokazać każdy absolutnie kolor, który towarzyszył tym bohaterom.
Zagrać fajnie.
Czy się udało, nie wiem, mamy nadzieję, ale, ale to było takim najważniejszym chyba celem naszym wspólnym.
To jest oczywiście ważny temat, trudny temat. Czy to się wiąże z poczuciem odpowiedzialności, poczuciem presji przed przyjęciem takiej roli?
Ja nie czułam presji, ja czułam wielką wdzięczność dla Agnieszki za to, że mnie zaprosiła, że po pierwsze postanowiła opowiedzieć tę historię, po drugie, że zaprosiła mnie do y, bycia częścią tego projektu, ponieważ od dwóch lat prywatnie wspieram pomoc humanitarną na granicy polsko-białoruskiej. Miałam poczucie, że taki film po prostu musi powstać, że w różny sposób możemy pomagać tej sytuacji, odczarowywać tę też bardzo negatywną polityczną narrację. No i my artyści, naszymi narzędziami jest sztuka, więc y, zagrałam już w spektaklu dokumentalnym na ten temat i teraz powstał ten film, jestem za to bardzo głęboko wdzięczna, więc nie czułam żadnej presji, byłam od razu przekonana, że chcę wziąć udział w tym filmie i stoję za nim całym sercem. Ja go musiałam odchorować, ale no też dlatego, że mówię, że to jest coś, co ja też przeżyłam prywatnie.
I, i wiem, że cały czas dzieją się straszne rzeczy na Podlasiu. Co więcej, nad czym bardzo ubolewam, no ta tematyka uchodźcza okazuje się, że jest jakaś bardzo, bardzo ulubiona przez obecną władzę i się ją demonizuje. Tak naprawdę tych osób na granicy to jest, to jest garstka w stosunku do tego, jaka na przykład była fala osób potrzebujących pomocy z Ukrainy. Zachowaliśmy się wtedy fenomenalnie, pomogliśmy wszystkim, nic się złego nie stało, państwo funkcjonuje tak, jak funkcjonowało, <laughs> z dobrymi, złymi stronami tego funkcjonowania. Naprawdę, gdyby nie ta wroga narracja i te dyrektywy, rozporządzenia yy, dotyczące wywózek, pushbacków nielegalnych w świetle prawa i polskiego, i międzynarodowego, yy, to wszyscy ludzie, którzy znaleźli się tutaj, mogliby być zaopiekowani i y, powinny być przyjęte wnioski o azyl. Przede wszystkim powinni zostać poddani procedurom weryfikacyjnym. To jest też tak naprawdę, to jest niebezpieczne dla nas wszystkich, że y, nie wiemy, kto to jest, jest po prostu y, wypychany ponownie za granicę.
Nagroda w Wenecji, bardzo pozytywna recepcja w Toronto. Proszę powiedzieć, jaka to jest wiadomość dla pani osobiście i, i dla tego filmu?
No to znaczy, że on jest uniwersalny i znaczy, że jest zrozumiały. Na pewno, na pewno nie da, dostaliśmy nagrody w Wenecji i tak entuzjastycznego przyjęcia tam i w Toronto, czy poprzez prasę, żeby zrobić przykrość jakimś polskim ministrom, tylko, tylko dlatego, że po prostu ten film do nich trafia, dlatego, że poza wszystkim innym stoimy przed tym wyzwaniem migracji i uchodźstwa dzisiaj w ogromnej skali i wszyscy czują, że to jest problem, że to jest problem dzisiejszego dnia i że od tego, jaką wybierzemy drogę, żeby, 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 żeby się z tym skonfrontować, zależy bardzo dużo przyszłość Europy w każdym wypadku. Hollywood Reporter wczoraj dał taki swój ranking najlepszych piętnastu filmów z festiwali jesiennych, z takich najważniejszych przedoscarowych festiwali. No i wśród tej piętnastki jest Zielona Granica, także to o czym świadczy.